Don't know if I was aware a piece was missing. Mm-mm-mm. In this puzzle I used to call my life. Oh no, didn't even care enough to be dismissive. Mm. I just kept keeping on in my stride.
Po pysznej porannej kawie, oczywiście jak zawsze zrobionej w kawiarce, wyruszamy z urokliwie położonego Barcelonnette na pierwszą tego dnia przełęcz Col de Vars, położoną na dwa tysiące sto dziewięć metrów nad poziomem morza. Poranek jest idealny, temperatura około dwudziestu stopni, piękne słońce, ładny asfalt i nasze odpalające za pierwszym razem rumaki. Nareszcie oprócz sporej wysokości jest również całkiem ciepło. I oby tak utrzymało się jak najdłużej. Wjeżdżamy na przełęcz i od razu doświadczamy przepięknych widoków, bo od strony wschodniej przełęcz Col de Vars ogranicza szczyt Tête de Paneron o wysokości dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Natomiast od strony zachodniej skalisty Crevoux Peak, jeszcze wyższy, bo mierzący dwa tysiące osiemset trzydzieści siedem metrów nad poziomem morza. Zakręty łagodne, drogę przemierza się przyjemnie, choć asfalt często popękany, ale też nie stanowi większego zagrożenia. Natężenie ruchu średnie. Droga jest otwarta dla ruchu od maja do października, a jako element strategicznego zabezpieczenia granicy francusko-włoskiej została zbudowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez wojsko. Na przełęczy wznosi się kapliczka pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Niespełna dwa i pół kilometra na północ od siodła przełęczy przy drodze wznosi się budynek jednego z tak zwanych schronisk Napoleona, wzniesiony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. Tu również na wysokości około dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza wytyczone jest wysokogórskie lądowisko dla lekkich samolotów. Trasa Tour de France wiodła przez przełęcz ponad trzydzieści razy. Dla nas ważne, że na szczycie przełęczy można zakupić wlepki.
Kolejna przełęcz. Col de Vars. tysiąc sto osiem, y, dwa tysiące sto osiem. I uwaga, wlepeczka jest.
No, nie sugerujcie się tym słońcem, wcale nie jest ciepło, w ogóle marzniemy bardzo.
No, nie, nie, wcale nie jest fajnie.
Trzeba jeździć cie-,
Widoki takie sobie, no zobaczcie, no przecież tamte góry jakieś takie dziwne.
ciemne.
No, nie, nie.
A, lipa.
For us to come around. Better late than never. For all that was lost once again be found. Better late than never. For us to come around. Better late than never. I guess it simply was meant to be.
By nie przegapić nowych odcinków, subskrybuj ten kanał.
Podziękujesz nam w ten sposób za to, co robimy.
Perfectly. Better late than never for you and me. Baby, for you and me. Oh, for you and me. Baby.
Kolejna przełęcz tego dnia to Col d'Izard na wysokości dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Łączy regionalny park przyrody Queyras ze ślicznym miasteczkiem Briançon, wpisanym na listę UNESCO. Droga jest naprawdę śmiało poprowadzona. To tu przypomniały nam się fragmenty drogi w indyjskich Himalajach. Okolica przełęczy Col d'Izard słynie z miejsca zwanego Casse d'Isère na południowym stoku. Jest to niezwykle skalisty, suchy obszar, określany przez niektórych jako krajobraz księżycowy. Dalej zaczyna się zmieniać roślinność. Za sobą zostawiamy lasy modrzewiowe, a potem piniowe, więc stopniowo odjeżdżamy ze strefy klimatu śródziemnomorskiego.
Now I'm dying to let you know what I feel is some kind of wonderful, some kind of magic.
Na samej przełęczy znajduje się pomnik i muzeum poświęcone pamięci generała, który zbudował tutejszą drogę.
Col d'Izard dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt i wlepunia idzie. Proszę bardzo. Tu byliśmy.
Mamy to! Uh!
Ale pięknie. Cieplutko, co ciekawe. Z jakieś dwadzieścia trzy stopnie.
No to miałeś mówić, że jest zimno. Zimno jest!
Dobra, dobra.
Zimno! Zobacz tam, tam są ośnieżone.
Tam są ośnieżone, nie wiem czy widać, ale...
Jezu, ale w ogóle, w ogóle tu jest porośnięte, tu jest złoto, tu piasek, tu zieleń.
Hmm? Po prostu ładnie.
Jest pięknie na Col d'Izard, ale czas nagli, więc ruszamy w dalszą trasę po alpejskich przełęczach. Wspinamy się na kolejną, jak dotąd najwyżej położoną dla nas trasę na wysokości dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza o nazwie Col du Galibier.
Na drodze mijamy sporo rowerzystów, ponieważ jest to jeden z odcinków Tour de France. Z ciekawostek to ten sławny na całym świecie wyścig gości na tej trasie od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Naszym zdaniem jest to najpiękniejsza przełęcz na całej Route des Grandes Alpes. Panorama jest przepiękna. Przełęcz jest ulokowana pomiędzy masywem Arvon-Villard na zachodzie i Cers z widokiem na szczyt Grand Galibier o wysokości trzy tysiące dwieście dwadzieścia dziewięć metrów nad poziomem morza na wschodzie. Miło zaskoczył nas nieduży ruch na drodze i mała liczba pojazdów czterokołowych, więc przyjemność z pokonywania zakrętów i podziwiania panoramy była jeszcze większa. Długość trasy to około dwadzieścia pięć kilometrów. Nawierzchnia asfaltowa bardzo dobra. Na szczycie przełęczy jest małe miejsce do zaparkowania, jednak gdy tam dotarliśmy, natrafiliśmy na tłum turystów, którzy koniecznie chcieli sobie zrobić zdjęcia na samym łuku. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku droga prowadziła przez tunel na wysokości dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt sześć metrów. W związku z koniecznością dokonywania w nim remontu wybudowano wąską drogę do przełęczy. Obecnie przejazd tunelem jest zamknięty.
Col du Galibier dwa tysiące sześćset czterdzieści dwa z takim ładnym widoczkiem z tyłu.
No. Mówisz o mnie?
Tak.
To ład... Dzisiaj co jedna przełęcz to ładniejsza.
Żeby nie było, jesteśmy tutaj.
dwa tysiące sześćset czterdzieści dwa.
No.
Mm, I'm used to falling in love with love, but I'm breaking my habit 'cause you turn me on to my heart's desire. Now I'm dying to let you know what I feel is some kind of wonderful, some kind of magical woman. My love's for
Ostatnia przełęcz tego dnia to trochę niespodziewanie pojawiająca się na naszej trasie Col de Telegraphe. Niespodziewanie, bo zjeżdżając dwa tysiące sześćset na tysiąc pięćset metrów nad poziomem morza, nagle na zakręcie pojawia się oznaczenie przełęczy. Po dużych wrażeniach z dzisiejszego dnia mocno już zgłodniliśmy, więc zatrzymaliśmy się tutaj, żeby coś zjeść i po raz pierwszy podczas tego wyjazdu puścić w świat naszego powsilotka.
Kolejna przełęcz dzisiejszego dnia. Col du Telegraphe, jedna z niższych, tysiąc pięćset sześćdziesiąt sześć tylko.
No, ale przed nami za to taka dwa siedemset.
Tak.
Jeszcze dziś.
dwa tysiące siedemset. Jak dojedziemy, jak nie, to szybciej się wyluzujemy.
Nie mamy jeszcze ogarniętego noclegu, ale na trasie kupujemy coś na kolację w sklepie przy trasie. Tutaj dopadło mnie albo zmęczenie, albo osłabienie organizmu i poczułam się mega słabo. Dlatego szybko szukamy kempingu i w ten oto sposób trafiamy na Val Cenis, pięknej, urokliwej miejscowości położonej w dolinie. Przyznamy się Wam, to był najlepszy dzień podczas całego wyjazdu, pod kątem widoków, tras, zakrętów. Po prostu cudownie.
Mamy duży sukces naszego wyjazdu. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia dwa. O. Yy, a my już mamy rozbity namiot, ustawione motocykle, zagospodarowane jedzonko. Yy, jesteśmy przebrani.
W nowych koszulkach. Yy,
Africa Twin na przełęczy. I co? Idziemy tylko jeszcze po
chlebek.
o tej porze. Nawet nam się zdarza, a to jeszcze pokażemy tylko, w jakich okolicznościach przyrody mamy kemping. Ładna górka. Nam też się podoba.
Ale będzie się miło jadło śniadanko. Słuchajcie, jest tu wszystko.
Mm.
Sznurek do prania, ławeczka, gdzie yy, zjeść jutro śniadanko yy, i w ogóle takie małe kameral, kameralne poletko.
Tak, super małe, kameralne poletko.
Lubimy tak.
Na pewno w opisie tam, albo tam, albo tam, albo tam zamieścimy.
Sometimes it feels like I'm all alone. Sometimes life just ain't enough. No matter what I do or where I go, it seems like I'm aiming far too low. You And I still have something. We still have somewhere to go.
E, jeszcze trochę o tym polu, bo zapłaciliśmy osiemnaście euro.
Nie, no właśnie, czy niecałe piętnaście.
Ile wydał? piętnaście euro. E, natomiast pan na polu ma no wszystko.
Niecałe.
W końcu toalety z deską klozetową. Eee,
Prysznice damsko-męskie, będziemy mogli się razem kąpać.
no nareszcie, no dorośli ludzie, żeby musieli się osobno kąpać. Eee, plus do tego y, mydło, co jest niby oczywiste w Austrii, na niektórych polach w Polsce, a we, we Włoszech nigdzie, we Francji czasami. A tu naprawdę facet ma wszystko i zobaczcie jeszcze, jakim mostkiem się do niego dojeżdża. Piękny strumyk płynie. W nocy będziemy sobie słyszeli jego szum. A teraz idziemy raptem sto metrów do piekarni po chlebek.
No i, i zapłaciliśmy piętnaście euro. Nie mówiąc o polu wcześniej, w polach wcześniejszych, gdzie płaciliśmy czterdzieści i dużo brakowało.
Na przykład we Włoszech. I nawet połowę tego ani klimatu, ani czystości, ani przyjemności. Hm?
Cudownie. Tak, mogę jeszcze obejrzeć Dziunię?
Możesz. Ale uważaj, bo masz ten patyczek doczepiony. A czemu Aguś ogląda kolejną dziunię? Ano dlatego, że okazało się, że dziunia z mądrą sową jest dziunią za małą. Tam nawet telefon komórkowy nie wchodzi.
No.
Jakoś tak nieprzemyślany zakup?
No.
Przecież to się nie dzieje. O, na przykład jeden z takich małych, sympatycznych sklepików z sandałkami na przykład tutaj i różnymi innymi rzeczami.
Standing on my feet with nothing more to say. And if you wanna
Nie no, widok z tego pola jest po prostu...
Porażający, nie?
No.
I ta chmura odbija słońce, które jest za tą górą. Jesteśmy dzisiaj i śpimy na tysiąc trzysta osiemdziesięciu metrach. I tak, nawet nie straszę, dlatego że uwaga, pierwszy raz podczas tego wyjazdu ubrałem długie spodnie i skarpetki.
Straszy mnie, że będzie zimno. Kochanie, masz dla mnie farelkę?
Tak. trzydzieści sześć sześć. Wystarczy?
Nie wiem, zobaczymy. Musisz się postarać.
No jakoś na razie dawało radę. Wiecie co? Nawet nie wiemy, czy widzimy, czy nie widzimy, czy wy widzicie, czy nie widzicie. Ale mówiłem właśnie Dziuni, że nieważne jakie wakacje, nieważne gdzie, co i jak, czy jest zimno, czy jest ciepło. No, ważne, żeby razem. Nie? No. A tutaj tak też się dla was, tak powiedzmy, nawet, no, staramy troszkę.
Mm.
Z mojego zapasu internetowego.
No z twojego, z twojego. Jest godzina ósma rano. Na kempingu cisza jak makiem zasiał. Dopiero pierwsi ludzie wstają. Ale też nie ma co się dziwić, bo jest zimno, dziewięć stopni. Mokro. Widać, jakie kufry są mokre od moto. W nocy było tam osiem dziewięć. Także dwa śpiwory, kocyk. Jakoś trzeba było dać radę. A tu jeszcze królewna śpi. Taka opatulona, że nawet jej tam nie widać. O, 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 coś się ruszyło.
Dziwisz się? Zimny jest jak choinka. Farelkę mi daj.
Farelkę?
Tak.
Dobra, zrobię kawę. No to nic. Trzeba robić kawę, a wszyscy pewnie śpią tak długo, aż słońce tutaj dojdzie, bo tam już widać wstało, ale przez te góry zanim się przedrze. <clears throat> Właściwie to tam wstało. Zanim się przedrze, to jeszcze chwilę musi potrwać. Kawunia się robi. A tam nie wiem, czy widać tą głowę w namiocie, która czeka na tą kawę. Chyba się już robi. No pewnie. Ach. Po tej minie widzę, że sobie myśli, co ja tutaj robię? A gdzie plaża? A gdzie aperol? A gdzie trzydzieści pięć stopni? Może chociaż to jej poprawi humorek. Kaweczka i tabliczka czekolady. Proszę bardzo, na poprawę humoru. Halo?
Kurtkę cię.
Kurtkę ciepłą? Słuchajcie, nie jest tak źle. Już słoneczko wyszło. Zaraz tutaj do nas dojdzie. Rozgrzeję motocykle i polecimy dalej. Mówię, o, udało jej się wstać.
Pomysł, żeby poczyść.
Popsuła mój pomysł. Mówię, pójdę do piekarni po bułki.
<laughs>
Nakręcę to na kamerce.
Wstyd mu było, bo powiedziałam kotku, idę po bułki, a on mówi, nie, to ja pójdę z tobą.
Nie, a dlaczego? Ej, ale, o, to nie, teraz się z tą zupełnie nie zgadzam.
No tak było.
A dlaczego? A dlaczego?
Było tak.
Chodź tu, chodź, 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 chodź tam, zobacz, zobacz jak tam ładnie.
Uszykowałam całe śniadanie.
Co zrobiłaś?
Całe, całe śniadanie uszykowałam, tylko bułek brakowało.
Dobrze, to teraz y, realia są takie. Wstałem rano, ogarnąłem wszystko, puszczałem drona i dlatego nie poszedłem jeszcze po bułki.
Ale że co? Ale że co? Kawkę, ko kochanie, kawkę zrobiłeś, no i chwała ci za to bardzo dziękuję.
A powiedz, powiedz, co ty dzisiaj rano zrobiłaś?
Przepyszna kawka była. No zrobiłam śniadanie już od rana.
Jakie śniadanie? Palcem nie ruszyłaś. Bez żartu, trzy, trzy słoiki otworzyć?
Sałatę umyłam, <laughs> pomidorka pokroiłam, szczypiorek.
I
Nie dostanie dzisiaj śniadania, nie jesz śniadania, sam sobie zrobisz.
trzy słoiki otworzyła. Taka śpiąca, zziębła, czy oziębła?
Odejdź, odejdź, odejdź.
No oziębła to może nie, ale śpiąca, zmarznięta. Tylko byle nie była marudząca jeszcze przez cały dzień. Tam mają bardzo dobrą pizzę. I w środku jest klimatycznie, z zewnątrz może nie wygląda. W tradycyjnej piekarni tradycyjna francuska bagietka. Co? To wybierz coś. Nie, wybierz coś.
For you and me.
Jesteśmy na następnej.
Now it all has changed for the better.
Super.
Even in ways I never knew were there. Change me, baby, all new ways. Cliches were true to the letter.
Kolejna przełęcz, już przedostatnia na trasie Wielkich Alp.
Suddenly you were there. Oh.
Nie, nie buongiorno.
A jak?
Bonjour. Dopiero co skończyliśmy trasę Wielkich Alp, a już kolejna przełęcz. Trochę zimno w tej, Szwajc- w tej Szwajcarii.
W cholerę zimno, w cholerę!
Jesteśmy w jakiejś małej niemieckiej miejscowości, bo dzisiaj pani zastrajkowała.
To see that one and one makes three perfectly. Better late than never for you and me.
By nie przegapić nowych odcinków, subskrybuj ten kanał.
Podziękujesz nam w ten sposób za to, co robimy.
Wouldn't you agree? I guess it was simply meant to be.